Kilka słów na temat tego, w jaki sposób można wesprzeć mój projekt i kupić sobie taniej książkę w przedsprzedaży. Sam proces zakupu jest niemal identyczny jak ten, którego dokonujesz w sklepie internetowym. Jedyna różnica polega na tym, że nie musisz osobno płacić za przesyłkę. Po pierwsze, wybierasz produkt, czyli w tym przypadku nagrodę. Najczęściej będzie to oczywiście książka w przedsprzedaży. Po drugie, rejestrujesz się. Możesz to zrobić za pomocą swoich danych z Facebooka, czyli przez konto facebookowe. Po trzecie, opłacasz wybrany produkt, opłacasz wybraną nagrodę, którą sobie wybrałeś, przez swój ulubiony system płatności. Tu jestem winny jedynie dwie uwagi. Jeśli wybrałeś nagrodę, która wymaga przesyłki na adres pocztowy, system poprosi Cię o ten adres. Druga uwaga dotyczy tego, co stanie się z wpłaconą kwotą. Otóż nie trafia ona bezpośrednio na moje konto, nie jest nawet utrzymywana, przetrzymywana na koncie portalu Wspieram To. Jest ona przetrzymywana w chmurze na koncie operatora pośredniczącego w płatnościach online, jest nim TPay. Jeśli projekt zakończy się sukcesem, pieniądze trafiają do mnie, ja wtedy realizuję cały projekt i uruchamiam produkcję książki. Jeśli zaś nie uzbieram wymaganej kwoty, będziecie mogli wybrać, czy wpłaconą kwotę przeznaczacie na inny projekt na portalu Wspieram To, czy też kwota ta wraca do Was na konto. I to chyba cała filozofia.